Radio M sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
Prawie dwanaście minut po godzinie ósmej, a gościem rozmowy poranka jest doktor Bartłomiej Gabryś z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się pani. Dzień dobry państwu.
Pan widzi, że ten słoik, który tutaj mamy trochę jako gadżet, jest pusty. Państwu jeszcze raz wyjaśnię, że dzisiaj zastanawiamy się na antenie Radia M, jak oszczędzać i czy oszczędzać się w dobie inflacji galopującej, choć niektórzy mówią, nie, nie, nie jest tak źle. Pan jak na to patrzy?
<laughs> Oszczędzać należy zawsze, ponieważ jest to pewien rodzaj zabezpieczenia na przyszłość. Temu służą głównie oszczędności. Natomiast na pewno należy zmienić nieco formułę czy sposób oszczędzania.
Nie oszczędzać pieniędzy?
No tak, jeżeli mamy inflację, która dzisiaj w tych takich dużych wskaźnikach, agregatach, jaki dysponuje G U S, czyli tym C P I, który się posługuje w tej chwili głównie, osiąga poziom około pięć procent, no to trzeba uciekać od gotówki i ta gotówka powinna znaleźć inne miejsce, które przysporzy nam tych oszczędności gdzieś w przyszłości. No, jak bardzo uciekamy, wystarczy spojrzeć na rynek nieruchomości, jaki jest niesamowity popyt, jak bardzo podrożały również pewna konsekwencja tego rynku nieruchomości, a więc wszelkiego rodzaju produkty budowlane czy okołobudowlane, które, no, rozmawiałem ze znajomym, który prowadzi hurtownię, on mówi, jedną z najlepszych interesów, jakie można było zrobić, jeśli chodzi o zwrot, to było kupno kip-, płyt gipsowo-kartonowych, których zwrot w ciągu dosłownie kilku, właściwie kilkunastu tygodni potrafił być dwudziestokilkuprocentowy, jeśli chodzi o wzrost ceny. Więc szukając miejsca na to, żeby inwestować albo te pieniądze gdzieś schować, żeby one zachowały dla nas wartość, można czasem pokusić się o no, takie decyzje nieoczywiste.
Nie bać się, że to, co dzisiaj jest drogie, zdrożeje być może jeszcze bardziej i wtedy przez chwilę będziemy się cieszyć, że udało nam się dobrze zainwestować, ale po chwili te nieruchomości również z ich ceny spadną, a my się będziemy zastanawiać, czy to dobrze, że mamy ten domek, to mieszkanie, tę ziemię.
Ja myślę, że to trzeba zawsze rozważyć w pewnych kategoriach mm, takiego niezamykania sobie opcji. E, ekonomiści często posługują się taką kategorią myślenia opcjami. Znaczy kupuję coś, znaczy niewielki wkład w to, e, mój pieniężny albo też związany z pracą inwestuję, ale jednocześnie pozostawiam sobie ścieżkę, gdyby coś nie wyszło, to spróbujmy zrobić coś innego. E, takie myślenie w kategoriach opcji, opcji realnych, e, pozwala właśnie w momencie, gdyby okazało się, że coś jest swoistą bańką spekulacyjną, z tego wyjść. E, tak się może właśnie dziać też z rynkiem nieruchomości. To pewnie będzie miało miejsce. No w końcu ciągle, chociaż jesteśmy rynkiem jakby niedoszacowanym, jeśli chodzi o potrzeby mieszkaniowe, ciągle tych mieszkań nam potrzeba, to w pewnym momencie nastąpi, nastąpi koniec. No, więcej tych mieszkań ze względu na liczbę osób mieszkających na danym terenie nie będzie potrzeba. No i w tym momencie nastąpi odwrót cenowy i zaczniemy podążać tą ceną nieco w dół, gdy podaż mieszkań na rynku będzie na tyle duża, że zwykle działający mechanizm rynkowy, zakładam, że zwykle działający, no przy niższym popycie sprawi, że i cena będzie wtedy niższa. Ja myślę, że ciągle jeszcze mamy na to trochę czasu, bo, bo biorąc pod uwagę to, co się dzieje i to, z jakim pędem poszliśmy, my zresztą na uniwersytecie analizujemy to, comiesięczne takie raporty publikujemy i one pokazują, że liczba pozwoleń, liczba wydawanych zezwoleń zarówno na budownictwo to mieszkaniowe, takie w postaci domu, ale też tego wszystkiego, co się dzieje w jakichś zakupach, czy, czy budownictwo związane z mieszkaniami pod, budowanych przez deweloperów. No, ilość pozwoleń przyrosła nam półtorej, dwukrotnie, dwuipółkrotnie, to zależy od miesiąca.
Mhm.
W związku z czym ciągle jest to bardzo rozgrzany rynek, bardzo gorący, aczkolwiek to pytanie jest bardzo słuszne. No, pytamy, gdzie nastąpi ten kres, gdzie jest ten moment, ta chwila, w którym te środki, które przeznaczymy, może będą już zbyt wysokie.
No właśnie. Bo może oczywiście jest naturalną sprawą, że uciekamy z pieniędzmi. Ci, którzy mają pieniądze, uciekają z pieniędzmi i próbują inwestować, ale właśnie ten ruch w nieruchomościach powoduje też, że myślimy, a może weźmiemy kredyt, może to jest dobry czas, żeby się zadłużyć i jakoś to też dobrze wykorzystać tę sytuację.
No tak, czemu nie? No, historycznie rzecz biorąc, w tej chwili koszt pieniądza tego pożyczanego z banku jest najniższy w historii. Więc jest to moment, w którym obciążenie wynikające z kosztu uzyskania tego kredytu, mówię o tym miesięcznym związanym ze spłatą raty, będzie pewno jednym z najniższych w historii. No, raty w tej chwili, stopy procentowe, które utrzymuje od dłuższego czasu Rada Polityki Pieniężnej i Narodowy Bank Polski, jako takie dwa organy wspólnie działające na rzecz wartości złotówki, są najniższe w poziomie. Nigdy takich nie mieliśmy. Oczywiście no, warto słuchać tak zwanych jastrzębi. Jastrzębie to jest ta grupa członków Rady Polityki Pieniężnej, która dość głośno w tej chwili już mówi o tym, że hola hola, trochę za dużo tego pieniądza wypuściliśmy, hola hola, za bardzo rozpędziliśmy tą konsumpcję, w związku z czym trzeba tą troszkę, <clears throat> przepraszam, troszkę przystopować.
Za ten kredyt też trzeba będzie zapłacić i to w dwójnasób, tak?
Tak, bo zaczyna nam rosnąć, zaczyna, powoli zaczynają myśleć o tym, aby te stopy procentowe poszły w górę, a to oznacza, że ten kredyt po prostu stanie się droższy. Czy opłacając ten kredyt będziemy musieli korzystać z większego tego wolumenu pieniądza, który mamy gdzieś do tej pory w domu, aby go spłacić. A nie zawsze rozwiązanie pod tytułem wynajem sprawi, że będziemy to mogli uczynić tak jak do tej pory bezkosztowo. No, kto śledzi rynek nieruchomości, wie, że są prognozowane zmiany dotyczące zmiany sposobu opodatkowania, tak aby wynajem mieszkań był w całości opodatkowany ryczałtem ośmioprocentowym, osiem i pół procentowym, ile pamiętam.
Mhm. To wróćmy jeszcze do takiej sytuacji, gdzie nie mamy pieniędzy, które chcemy inwestować, nie kuszą nas żadne kredyty, po prostu próbujemy przetrwać. A jest to dosyć zasadne stwierdzenie, bo kiedy wszystko drożeje, począwszy od żywności, usług, benzyny i tak dalej, mogłabym mnożyć, a nasze wynagrodzenia w pracy niekoniecznie, to to naprawdę może być bardzo duży problem. Kiedy tendencja się odwróci, kiedy można <laughs> liczyć, że coś się zmieni?
No, wspominałem o tej zmianie stóp procentowych. Wiele wskazuje na to, że momentem, w którym zaczniemy nieco mniej konsumować, bo bez wątpienia to, co się dzieje w tej chwili, jest w dużej mierze podyktowane e, takim odbiciem konsumpcyjnym, tym odroczonym popytem, który wstrzymaliśmy się w okresie wzmocnionej pandemii, a teraz w tej chwili jakby to wszystko poszło do przodu, e, ale nie tylko, no, ale powiedzmy, że to jest ten element popytu konsumpcyjnego. E, aby go wstrzymać, to jest ten moment, w którym musimy pokazać takiemu przeciętnemu Kowalskiemu, że bardziej mu się opłaca odłożyć te pieniądze właśnie albo do lokaty, albo żeby było bezpieczniej, albo żeby poszedł w obligacje, albo w inny jakiś taki walor finansowy, który pozwoli te pieniądze utrzymywać im wartość. Dzisiaj utrzymywanie pieniądza w banku jest po prostu stratą. No jeżeli oprocentowanie jest w promilach, a nie nawet w procentach, w sytuacji, kiedy inflacja, ta ostatnia szacunkowa gusowska jest około pięć procent, to oznacza, że mamy ubytek pieniądza.
Mhm.
Nie tylko nie zarabiamy, ale my realnie na tym pieniądzu tracimy. Wartość nominalna pozostaje ta sama, a wartość realna naszego portfela po prostu spada z miesiąca na miesiąc.
To wróćmy do tego słoika pustego u nas w radiu. Wkładać do niego pieniądze. Może niektórzy powiedzą, nie, jak już to proszę inwestować w złoto.
Złoto zawsze było takim elementem, który pozwalał nieco bezpieczniej patrzeć w przyszłość. Wszyscy ci, którzy inwestują, raczej skłaniają się ku opcjom, a więc myślenia w kategoriach może trochę złota, może trochę waluty, może trochę różnych walut, a może trochę obligacji. Mamy takie obligacje, które pozwalają nam osiągnąć zawsze efekt, one się nazywają inflacja plus, to znaczy się one zawsze są oprocentowane nieco wyżej niż inflacja, albo przynajmniej na tym poziomie, jakim inflacja. Oczywiście jest to zamrożenie pieniądza, one są długoterminowe, niemniej jednak one pozwalają jakby obronić ten nasz kapitał prywatny, ten własny pieniądz, to co mamy w portfelu, przed tym ukrytym podatkiem, jakim jest po prostu inflacja.
A jeszcze jedna kwestia, jeżeli, <clears throat> przepraszam, jeżeli y, jesteśmy ludźmi, którzy naprawdę lubią oszczędzać, chcą oszczędzać. Pan zachęcił do tego na początku, żeby...
To powiem szczerze, to jesteśmy wyjątkiem, jeśli chodzi o Polaków, bo większość Polaków, tak zwana skrajna stopa do oszczędności jest stosunkowo niska albo bardzo niewielka.
No tak, ale w dzisiejszych czasach może to jest głupota. Mimo wszystko podejście takie, że będę oszczędzać, a myślę teraz w kontekście no, rozwoju gospodarki, która potrzebuje tego zastrzyku, żebyśmy jednak pieniądze wydawali, szczególnie ten rynek usług.
Oczywiście. Natomiast to jest takie pytanie, jak popatrzymy, no bo z perspektywy mikroekonomicznej, czyli gospodarstwa domowego, to jest pytanie o to, na ile możemy kupić kolejnych telewizorów, kolejnych ubrań, kolejnego radia, komputera dla dziecka, tak? To jest pewien zasób, który się kończy. No, oczywiście można wymieniać telewizory, nie wiem, co dwa, co trzy miesiące w miarę nowo pojawiających się technologii, aczkolwiek czy one są aż nam tak bardzo potrzebne?
Mhm.
I to jest perspektywa mikroekonomiczna gospodarstwa domowego. Z perspektywy makroekonomicznej, a więc państwa, no oczywiście konsumpcja to jest ten element, który napędza nam podatek, który dla państwa jest dość istotny, czyli podatek związany z V A T-em. To jest to coś, co płacimy jako, jako podatek pośredni, każdorazowo dokonując zakupu, a więc zasilając budżet państwa.
Mhm.
No i z perspektywy państwa to jest oczywiście jak najbardziej pożądane. Kłopot polega na tym, że w pewnym momencie nastąpi też takie trochę przystopowanie, bo z perspektywy tej makroekonomicznej, z perspektywy państwa, dobrze, jeśli inflacja jest, bo pojawia się więcej nominalnie pieniądza, bo więcej musimy za niego zapłacić, więc też i podatek jest wyższy. Ale pamiętajmy, że państwo jest również pracodawcą, a więc zatrudnia dość sporą rzeszę osób, które od dłuższego czasu nie ujrzały podwyżki na swoim koncie. No i te osoby w pewnym momencie powiedzą, no bardzo przepraszam, no ile możemy płacić więcej, jeżeli nasze podwyżki, jeśli nasze płace są zamrożone rok, drugi, trzeci, a przecież płacić trzeba więcej, bo są i ceny administrowane, te, które dotyczą różnego rodzaju usług związanych z prądem, z wywozem śmieci, z gazem. To wszystko poszło w górę albo jeszcze pójdzie. No więc tutaj jest taka trochę gra. Trzeba wyważyć ten środek, trzeba wyważyć taki swoisty balans pomiędzy tym, co do państwa wpływa, a ile to państwo bardzo szybko będzie musiało wypłacić tej rzeszy osób, które przecież pracują.
Proszę Państwa, chyba tutaj dotknęliśmy najbardziej bolesnego tematu, czyli tego, jak wyglądają nasze zarobki. Niemniej patrzę na zegar i stwierdzam, że właśnie w tym trudnym momencie będziemy musieli się pożegnać. Doktor Bartłomiej Gabryś był moim i Państwa gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.